Cześć, trochę mnie nie było, ale oto ja jestem. Ostatnio, znaczy ostatnio, to już kupę czasu temu w sumie, kanał się przekształcił w taki trochę bardziej motoryzacyjny, ze względu na to, że jakby motoryzacja zawsze była w moim serduszku bardzo mocno i dalej jest. Mam wrażenie, że się trochę tutaj przesuwamy, a jeszcze musiałam tak tutaj się ustawić, bo mamy zimę i dosłownie słońca jest może z 2 godziny dziennie. <laughs> Dlatego usiadłam przy oknie, mam nadzieję, że dobrze mnie widzicie. Mogłam już trochę wypaść z wprawy, ale staram się, żeby jakoś to w miarę, powiedzmy, że wyglądało, bo tak. No a nie chcę używać światła dodatkowego, bo jak widzicie, robi się pomarańczowo. Jest godzina jakoś 11, 12, a widzicie, no po prostu ciemnica. Przed chwilą, no akurat mam studia dzisiaj, miałem zapalone światło, bo totalnie nic nie było widać. No ale w każdym bądź razie, przechodząc już do jakby meritum. Jakiś czas temu kanał przekształcił się na taki trochę bardziej motoryzacyjny, ze względu na to, że po prostu w moim serduszku cały czas jest motoryzacja. Generalnie bardzo to lubię. Miałam nagrać jeszcze, znaczy w sumie mam nagrany jeden film, tylko aktualnie schrzanił mi się laptop i prawdopodobnie wszystko przepadło. Zobaczymy, bo miałam nagrany film o Madzi. Madzi, mojej Magdalenie, ale już nie mojej Magdalenie. Madzia poszła na sprzedaż i po dosyć długim czasie <laughs> została sprzedana. No i aktualnie za bardzo nie mam jak nagrywać kontentu motoryzacyjnego z prostego względu. Aktualnie nie mam samochodu swojego. Także mam na wynajmie <laughs> długoterminowym od moich rodziców. Ale też fajny samochodzik, Mini Cooper S. Taka śmigawica. O, i miałam generalnie właśnie nagrany materiał o Madzi, gdzie ją pokazuję, w ogóle, no, full service tam było. Miało to być też właśnie dla mnie takie trochę bardziej na pamiątkę, bo już wtedy plan był taki, żeby ją sprzedać. Jak to nagrywałam, to w ogóle był zainteresowany kupiec, ale później się wycofał. Ze sprzedażą jest generalnie ciężko. Ludzie są strasznie niezdecydowani, strasznie <laughs> jakby się nie trzymają ustaleń i w ogóle, no takie po prostu ciężkie życie było z tą sprzedażą. Tak, właśnie teraz sobie wspominam, jak wyglądała jedna jazda próbna i tak, Madzia prawie By dostała w bok. Tak, pan trochę średnio potrafił jeździć, a umówiliśmy się na pełną kwotę, pan przyniósł na kolejne spotkanie, gdzie mieliśmy tylko spisywać umowę i przyjąć płatność, chyba 2 albo 3 tysiące mniej. I to już było po wcześniejszym upuście, także cudownie po prostu. Sprzedawanie samochodów. Podziwiam wszystkich pracowników, jakichś komisów i tak dalej. To jest ciężki kawałek chleba. Albo ja przynajmniej się do tego nie dodaję, bo się strasznie denerwuję na tych ludzi, którzy przychodzą i sami nie wiedzą, czego chcą, albo umawiają się na oglądanie tylko dlatego, że chcą zobaczyć dany model, jakby nie mogli właśnie pojechać do jakiegoś auto, czy jakichś innych komisów, czy gdziekolwiek tak naprawdę. A zazwyczaj u mnie się to kończyło jazdą na drugi koniec Wrocławia, żeby ją pokazać. Ale... No, a generalnie drugi film, właśnie taki motoryzacyjny, miał być, chociaż jego może jeszcze generalnie nagram. Także może teraz nie będę jakoś tak mocno spoilerować generalnie, żebyście nie mogli się tak do końca spodziewać, co to będzie za film. Powiem wam tylko tyle, że jakiś czas temu zdałam pewne prawo jazdy. I chciałam właśnie z tego nagrać film, nawet mam jakieś tam urywki ponagrywane i na telefonie je mam. Te <laughs> akurat nie przypadły, bo miałam je na telefonie, nie na laptopie. Także może wam pokażę, o co chodzi, co to jest za prawo jazdy i generalnie opowiem wam cały jakby proces zdawania tego, bo to trochę było tego. Ale teraz przychodzę troszeczkę pod inną nazwą. Już nie będzie stricte motoryzacyjnie, raczej no, motoryzacji będzie mało. <laughs> Może od czasu do czasu się pojawi, bo jednak, no tak jak mówię, to jest też jakby część trochę mnie, a jakby chcę, żeby ten kanał był też takim może trochę moim miejscem na pamiątki, na wracanie po prostu do tych starych filmików i oglądanie sobie. Jakiś czas temu właśnie jak przeglądałam treści, które są na kanale i tam część poukrywałam, no a część w ogóle była większość w sumie poukrywana, część wróciła w ogóle do łask, z powrotem je opublikowałam. No i tak właśnie fajnie się to przegląda generalnie tak po czasie. Tak się porównuje, jak się wyglądało w ogóle. Fajna sprawa, dlatego właśnie też chciałam tutaj trochę wrócić, żeby mieć no też po prostu jakieś pamiątki. No wiadomo, jak to jest z pamiątkami. Generalnie nagrywać można, zdjęcia porobić można, ale później, żeby to montować, wywoływać, czy cokolwiek z tym zrobić, to już trochę ciężko z motywacją. No tutaj zawsze jakaś motywacja trochę do tego będzie i będzie to po prostu jakoś tak lepiej zachowane. Także jestem w trakcie takiego jednego większego projektu, ale to Niedługo się dowiecie prawdopodobnie, jak <laughs> wszystko pójdzie dobrze. Nie chcę zapeszać na razie, także coś się szykuje, <laughs> ale zobaczymy, jak to będzie. Generalnie chciałabym teraz, żeby ten kanał był taki bardziej lifestyle'owy, bardziej taki, no właśnie pamiątkowy po prostu, z nutką właśnie moich zainteresowań. A moimi zainteresowaniami, o już widzę, że mryga mi bateria, także muszę się streszczać z tym moim przydługawym wywodem. Aktualnie dosyć mocno przerzuciłam się na finanse. Nawet zaczęłam studia w tym kierunku. I powiem Wam, że jestem na razie na takiej fali podekscytowania po prostu, takiego podjarania się tematem. I generalnie książek mam jakby w tej dziedzinie i cały czas tą wiedzę przyswajam, cały czas jakieś takie mniejsze sukcesy mnie cieszą. Dodatkowo jestem też taką osobą, która bardzo lubi mieć swoje finanse pod kontrolą i generalnie czerpać z różnych źródeł, nie tylko z jednego. Generalnie teraz te czasy są takie dosyć mocno świrnięte, powiedzmy, ładnie to nazywając. I generalnie trochę niebezpieczne jest mieć dochody tylko z jednego źródła, przynajmniej takie jest moje zdanie. I cały czas jakby poszukuję tych kolejnych źródeł. I właśnie tym też bym się chciała z wami podzielić, bo wiem, że dużo osób jakby szuka jakichś różnych dodatkowych prac, żeby cokolwiek sobie więcej tam dorobić do domowego budżetu. I myślę, że jakby filmy nagrywane z tego też mogą być dla was dosyć ciekawe, bo też chcę jakby porównać to, gdzie jakby można trochę więcej zarobić, trochę mniej zarobić. Nie wiem, praca jest ciekawsza, fajniejsza, nie wiem. Takie po prostu porównanie, podsumowanie, pokazanie, jak ja zaczynam, jakby jak to się rozwija dalej. Nie wiem, może wam to też jakkolwiek pomoże i też znajdziecie jakby swoje takie kolejne źródełko albo źródełka, które po prostu zawsze się przydają. Zawsze w razie czego macie dodatkowe pieniądze, jakby was, nie daj Boże, zwolnili z jakiejś pracy, czy cokolwiek by się takiego wydarzyło, zawsze macie jakąś taką poduszeczkę przez to zrobioną. I właśnie to jest taki <laughs> mój aktualny konik i stwierdziłam, że po prostu też się z wami tym trochę podzielę. No tak to taki po prostu typowy lifestyle, bo cóż by innego. Tak dla fanu. <laughs> Nie wiem, generalnie bardzo się za tym stęskniłam i generalnie zawsze mi się to podobało, jakby Mi się strasznie podoba sam ten proces nagrywania tego, wiecie, tak usiąść się troszkę ogarnąć albo i nie ogarnąć, różnie to bywało i bywać <laughs> pewnie będzie. No ale to jest przynajmniej takie naturalne, a nie jakieś takie reżyserowane i w ogóle. Po prostu usiąść sobie pogadać, czy nie wiem, coś wam ciekawego pokazać. Po prostu się z wami czymś tam więcej podzielić. Zawsze też jesteśmy w kontakcie, bo są komentarze pod spodem. Jakby też jestem <laughs> na jakichś tam Instagramach, TikTokach i tak dalej. Także tam też jesteśmy w miarę w kontakcie. I myślę, że to jest takie po prostu fajne. I po prostu, no i po prostu, po prostu, po prostu. Całkiem się za tym stęskniłam. Także oto i ja. Tylko generalnie teraz nasuwa się taki problem, że zepsuł mi się laptop i nie mam za bardzo jak tego teraz montować. Tak, czy obudziłam się w idealnym momencie, że chciało mi się nagrywać? Ależ oczywiście. <laughs> To tyle by było z tego przydługowego wstępu. Chciałam po prostu tak tym filmem się trochę z wami przywitać, pokazać, że żyję. Jestem w krótkich włosach aktualnie, to też może jeszcze dopowiem. Od kiedy je ścięłam, nie mogę się na siebie <laughs> patrzeć, totalnie mi się nie podobają, dlatego mam po części je spięte. No ale są strasznie krótkie, ja już się przyzwyczaiłam do takich dosyć długich włosów i jak po prostu wyszłam od fryzjera, gdzie zostało mi obcięte jakieś 20 cm włosów, to po prostu kobiety zrozumieją, o co chodzi. Po prostu żałoba. <laughs> No ale cóż, kiedyś odrosną. Na razie mam takie krótkie i na razie mam nawet naturalny kolor włosów, także to też jest nowość. No i to tyle w sumie o mnie. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Mam nadzieję, że się niedługo pojawi. Mam nadzieję, że laptop się po prostu naprawi jakimś magicznym cudem i wszystko pójdzie tak, jak miało. Dobra, trzymajcie się, pa!